Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek jest odpowiedzią na jedno z pytań moich zawodniczek, która zastanawia się, co może wziąć ze sobą na zawody, a co będzie dostarczone przez organizatorów. No więc zaczynamy. Oczywiście na pierwszy etap możemy mieć swój kalkulator naukowy. Polecam wybrać taki, który potrafi liczyć równania kwadratowe i układy równań, bo chodzi nam też o optymalizowanie czasu rozwiązania. Jeżeli zrobi to za nas kalkulator, to nie dość, że zrobi to szybciej, też na pewno zrobi to dobrze, a czasem jest tak, że no jeżeli będziemy podstawiać to po prostu ręcznie, to jest ryzyko błędu głupiego, czyli kalkulatorowego, a po prostu z takim kalkulatorem to minimalizujemy. Niestety na drugim etapie i na finale nie można mieć już własnych kalkulatorów, no więc tutaj już się z kolei nie musimy martwić też, nie musimy go brać. Oczywiście musimy mieć coś do pisania i to jest oczywiste, natomiast to, co nie jest oczywiste, to, że warto wziąć sobie jakieś długopisy w dwóch różnych kolorach, na przykład niebieski i czarny. I teraz dlaczego? Dlatego, że zakładając, że na przykład w pierwszej godzinie napotkamy na jakąś tam ścianę w zadaniu i nie wiemy, jak przejść to dalej, ale doszliśmy może do jakiegoś ważnego wniosku albo do jakiegoś tam ważnego obliczenia i chcemy sobie to podkreślić, to właśnie można to po prostu napisać tym innym kolorem, dzięki czemu to się będzie później w tym brudnopisie wyróżniać. No a jednak siłą rzeczy brudnopis może bywać chaotyczny, a chodzi o to, że jak my wrócimy do tego zadania na przykład po trzech czy czterech godzinach, to żebyśmy wiedzieli, co my tam właśnie obliczyliśmy, czy co to była za myśl, która w danym momencie była istotna. Więc to, to bym polecał. Oczywiście nie przeginajcie w drugą stronę, że wy będziecie brać całe piórniki, zakreślacze, kredki i nie wiadomo co, bo wy na waszym biurku nie będziecie mieć dużo miejsca, a będziecie mieć brudnopis, czystopis, kalkulator, jakąś linijkę i, i mnóstwo innych rzeczy. Jak dorzucicie jeszcze jakieś piórniki i dziesięć długopisów, to po prostu będzie wam niewygodnie. E, kolejna rzecz to bierzemy linijkę do rysowania wykresów. W tym roku to ewidentnie jakby sugerują, że wykresy będą. Kto wie, czy nawet przed zawodami nie dadzą jeszcze komunikatu, żeby wziąć linijkę. Natomiast kto przerabia edycję z poprzednich lat, widzi, że czasem jest polecenie narysuj wykres, więc logiczne jest, że powinniśmy brać to zawsze. Można też dobrać jakiś ołówek z gumką, bo jak będziemy rysować i nam się to po prostu coś pomyli, to łatwiej będzie to po prostu zmazać, niż rysować na nowo i tracić czas. I oczywiście musimy mieć też zegarek. Czasem bywa tak, że zostaniecie usadzeni na samym tyle sali i nie będziecie po prostu widzieć tego zegara, więc nie będziecie mieć kontroli czasu, a to jest po prostu samobójstwo na zawodach, więc trzeba mieć swój zegarek. Linijka może wam się przydać do rysowania wykresów, ale One, ona może Wam się też przydać do odczytywania danych z wykresu, bo zobaczcie, te krateczki są tak malutkie, że naprawdę może się to pomylić, a jak przyłożycie sobie linijkę, to łatwiej będzie dane odczytać. Co z kolei dostaniecie na zawodach? Dostaniecie jakieś tam jedzenie i picie. Na pierwszym etapie to jest jeszcze taka piknikowa atmosfera, natomiast na drugim etapie już zazwyczaj tego czasu na zawodach Wam po prostu brakuje, więc już nie każdy nawet w ogóle to jedzenie dotyka, bo po prostu woli zadania robić. Plus też oczywiście dochodzi całkiem spory stres. Natomiast dostaniecie zawsze na zawodach też układ okresowy, on może wisieć na ścianie i to jest naj-, to powinien być najprostszy układ okresowy, w którym są tylko masy molowe. Eee, I to tak naprawdę do niczego jest niepotrzebne, bo i tak w chemii nieorganicznej dostanie, dostajecie jakby masy molowe, których należy używać i ewentualnie jak jest zadanie, w którym identyfikujemy pierwiastek po masie molowej, no to wtedy taki układ okresowy może się po prostu przydać. Jak była edycja pandemiczna, to wtedy na zawodach dostawali te układy maturalne. No to tam oczywiście tych informacji jest bardzo dużo, ale raczej się na to nie nastawiamy. Kolejna rzecz to tablica aminokwasów, którą omówię za chwilę, i tablice spektroskopowe, to jest na drugi etap. Czyli nie musimy się uczyć wartości tam przesunięć chemicznych czy tych e, tablic z I R A, tylko to wszystko będzie. I teraz co z tymi tablicami aminokwasów? Nie musicie umieć wzorów aminokwasów, ewentualnie oprócz glicyny, bo to najprostszy aminokwas i dla chętnych warto się jeszcze nauczyć struktury lizyny, bo ona się z kolei po-, pojawia po prostu statystycznie najczęściej. Natomiast to, że samo zadanie dotyczy czy to aminokwasów, czy peptydów, to nie oznacza z automatu, że wy te tablice musicie dostać. Bo jak na przykład było zadanie z sześćdziesiątej szóstej edycji, gdzie się syntezuje jakieś aminokwasy, to ludzie narzekają, że tam nie ma tablic, no bo nie ma potrzeby, żeby one były. Tam trzeba było to po prostu wydedukować na podstawie jakichś treści, syntezy, obliczeń i tak dalej. Więc nie zawsze sam fakt, że macie zadanie z aminokwasów, oznacza, że będziecie mieli te tablice, tak? Bo nie, nie, nie zawsze są potrzebne. Tutaj jest na przykład zadanie z drugiego etapu, gdzie jest tam kwas glutaminowy i można było robić syntezę jakby do tyłu i oni dali tablicę aminokwasów tylko po to, żeby odczytać, jaki jest wzór kwasu glutaminowego. I uwierzcie mi, że jak się siada już na te swoje miejsce, jeszcze nie ma arkusza, ale już są rozłożone tablice aminokwasów i to jest taka panika, bo człowiek mówi, kurde, przecież nie było aminokwasów czy tam peptydów w folderze wstępnym, to pewnie nie powinno być ich na zawodach. A właśnie, no i ja miałem też taki delikatny stresik, chociaż akurat lubiłem aminokwasy i peptydy, ale jakby nie na to się wiadomo nastawiałem, a potem patrzę, eh, to tylko do odczytania jakby tej struktury i całą tę tablicę można było odrzucić, ale chodzi o to, że nie musicie się uczyć wzorów aminokwasów na pamięć. Jeżeli to będzie jakby potrzebne do rozwiązania zada- zadania, to będziecie to mieć dostarczone. Natomiast jeżeli ten wzór trzeba będzie jakoś wydedukować, no to nie dostaniecie tych tablic. I taki jeszcze dodatkowy komentarz, bo czasem jest tak, że jak przerabiamy sobie samodzielnie zadanie, to też nie wiemy, co w arkuszu rozwiązań mieli zawodnicy danej edycji. Przykładowo zadanie z pięćdziesiątej dziewiątej edycji, drugi etap, mamy jakieś tam przedstawić właściwości kwasowo-zasadowe i, i redoks i to jest jakby całe polecenie, a okazało się, że w rozwiązaniach mieliśmy do wypełnienia taką tabelę i bez, bez tych uwag, tak, tylko te plusy i minusy trzeba było wpisać. I to są też takie rzeczy, które no po prostu nie wiemy, tak, siłą rzeczy, jeżeli w danej edycji nie startowaliśmy.